Dzień dobry.
Albo nie, biorę
Co wy tutaj szukacie w tych
Marysiu, chodź, razem zrobimy,
Ja.
rzeczach?
tak, Marysiu?
Co wy tutaj szukacie?
Ja Scooby mam.
Skubi?
Ja też widzę.
Proszę.
A jakie macie zadanie? Co szukacie?
Jakie mamy zadanie?
A ja Ja mam tylko to.
Jasiu, powiedz, jakie my mamy zadanie? Co musimy poszukać?
Morze.
Morze, a skarby
Morze, Marysiu, tak?
Pani, ja mam coś.
ziemi.
Mhm.
Jeszcze chwilę, bo gazety, wiesz?
Ja Scooby się
To jedno.
A jakie to są skarby ziemi?
To jest Scooby. Ja, ja mam
Las, tak? I jakie są jeszcze skarby ziemi?
Proszę.
Morze?
Tak.
Mhm. Marysia też jest skarbem, tak?
Marysia też. I kwiatki, tak?
Pani, ja mam dołączone.
Łąki, lasy.
Jest wytlen.
Dobrze. Marysiu, poszukaj, gdzie się schować.
Mhm.
Czy to są skarby ziemi, Marysiu? Tak? Zobacz, to są takie roślinki,
Jedzenie jest skarbem ziemi.
Mhm.
które rosną gdzie? Na...
Dzieci,
Dzień dobry.
co wy tutaj macie?
Dobrze, to wycinamy. Macie na samą gazetę, możecie
Gazety.
A jakie macie tutaj zadanie do zrobienia?
tak?
Ja nie wiem, jakie są skarby.
Co wycinacie?
Ja nie wiem, jakie są.
Macie poszukać skarby?
A tutaj są jakieś skarbeczki.
I jakie są skarby?
Tu jeszcze macie gazetkę.
I jaki masz skarb?
Ciuchcia skarbem jest.
Jest skarbem, tak? I, ja, i co jeszcze jest skarbem?
Nie?
A lasy, a łąki, słuchajcie, trawka, woda, macie a góry?
Woda.
A góry? Też? Proszę, tylko poszukaj sobie, tak?
To, to szukajcie tych skarbów w ziemi, a ja do was zajrzę później.
Czy wysmaruję klejem. Momencik.
Oj, ja na środę. Jest najważniejsze.
Tak?
No to nie
O tych sprawach porozmawiamy później, tak?
Nie, ja nie chodzę. Marysia przykleiła.
Dobrze, Marysiu już przykleiła, zaraz będę wywołać, wywoływać kolejne osoby.
Marysia, nie rób, że przyklei.
Dominika i Dominik, ale my musimy się przesunąć, żeby Dominik miał miejsce.
Woda. To woda.
Wybierz sobie, Dominisiu, miejsce i przyklej to, co wybrałeś, tak? Co tutaj jest?
Środek, Dominik, środek.
O, pięknie. Teraz poproszę Matyldę.
Nie mam naklejkę.
To chyba miała być marchewka, tak? Z tej strony? To pokaż.
Nie, to oko było.
Teraz poproszę Damianka. Mam sobie miejsce. Damianka. Pięknie. I teraz poproszę Liliankę.
Nie chcę tego.
Z tej strony, tak? O.
Tam
Bardzo ładnie, Marysiu, że umiałaś usiąść na miejsce, tak? Teraz poproszę Martynkę.
Liliana. Zabiera napisy.
Może tak. To mo może ja tobie pomogę, może troszeczkę nachodzić na siebie, tak?
Nie
O, może tak.
Dominika.
O.
Myślałam, że Dominika.
Dobrze. Teraz poproszę Nikosia.
Ale ja myślałam, że takiego.
Nikoś, przyklej, wybierz miejsce i przyklej.
Takiego.
Nikosiu, zobacz, ile tu masz jeszcze dużo miejsca.
Ej, jakie ty miałeś, Dominik?
Tutaj.
A coś takiego wokół głowy?
Teraz poproszę Jasia.
Tam. Tam gdzie... Albo tam jest łuk. Ładne.